Szef amerykańskiej dyplomacji Marco Rubio powiedział, że niedzielne spotkanie w Genewie między przedstawicielami Stanów Zjednoczonych i Ukrainy było najbardziej produktywnym w ciągu ostatnich dziesięciu miesięcy, choć nadal nie osiągnięto porozumienia. Rubio dodał, że obie strony wkrótce zamierzają przedstawić propozycję porozumienia, jednak nie wyznaczono jeszcze ostatecznego terminu. Szef gabinetu prezydenta Zełenskiego Andriej Jermak również nazwał spotkanie z amerykańską delegacją bardzo produktywnym.
I think the takeaway from it is I think this was a very, very meaningful, I would say probably best meeting and day we've had so far in this entire process, going back to when we first came into office in January. But there's still some work left to do, and that's what our teams are gonna be doing right now.
Rubio podkreślił także, że każdy ostateczny dokument porozumienia, gdy już będzie gotowy, musi zostać przedstawiony Moskwie do oceny. dwudziestoośmiopunktowy plan pokojowy Donalda Trumpa został skrytykowany przez zachodnich sojuszników, którzy twierdzą, że spełnia wiele kluczowych żądań Rosji. Plan ten między innymi przewidywał oddanie Rosji części ukraińskiego terytorium i nieprzystępowanie Ukrainy do NATO.